Renata Pałys zaapelowała do fanów Kiepskich. Nie mogła dłużej czekać. Emisję serialu Świat według Kiepskich zakończono w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mimo to produkcja wciąż cieszy się ogromnym zainteresowaniem fanów. Ci nie tylko chętnie oglądają archiwalne odcinki, ale także zwiedzają miejsca, w których kręcona była produkcja. Niestety wiele osób myli fakty i odwiedza nie tę lokalizację, którą trzeba. W końcu sprawę postanowiła wyjaśnić Renata Pałys. Zrobiła to na prośbę jednej z mieszkanek kamienicy przy Podwalu. Renatę Pałys wszyscy znają jako Paździochową. Rola w Kiepskich przyniosła jej popularność, o jakiej nawet nie śniła. Renata Pałys przez wiele lat była gwiazdą serialu Świat według Kiepskich. Aktorka wcielała się w rolę Heleny Paździoch, która swoim zachowaniem i wybuchowym charakterem nieraz wprawiała widzów w osłupienie. Choć Renata Pałys ma na swoim koncie wiele innych ról, to dla większości widzów na zawsze pozostanie żoną Mariana Paździocha. Renata Pałys zawsze bardzo chętnie angażowała się w sprawy związane z serialem, który dał jej największą popularność. Aktorka przez lata utrzymywała kontakty ze znajomymi z planu. To ona poinformowała fanów o śmierci Marzeny Kipiel-Sztuki, która była jej bliską przyjaciółką. Renata Pałys zaapelowała do fanów Świata według Kiepskich. To poszło za daleko. Renata Pałys postanowiła ostatnio po raz kolejny zająć się sprawą, która dotyczyła Kiepskich. Wszystko przez to, że zwróciła się do niej mieszkania kamienicy, w której kręcone były sceny do serialu. Jak się okazuje, fani produkcji wciąż chętnie odwiedzają to miejsce. Niestety jednak przy tym zakłócają spokój osób prywatnych. Napisała do mnie pani Joanna, mieszkająca we Wrocławiu przy Podwalu. Jest to kamienica, gdzie zaczynaliśmy kręcić Kiepskich. Otóż mieszkańcy kamienicy są niepokojeni wizytami ludzi, którzy chcą oglądać korytarz i mieszkania, w których był kręcony serial, bo myślą, że tam jest Muzeum Kiepskich. Mieszkańcy są tym trochę zmęczeni, przekazała Renata Pałys w jednym z ostatnich wpisów na Facebooku.
Aktorka zadbała o to, by wyjaśnić sytuację i nakierować fanów produkcji na miejsce, gdzie będą mogli zobaczyć prawdziwe Muzeum Kiepskich, które znajduje się pod Wrocławiem. Więc na prośbę pani Joanny i dla wszystkich zainteresowanych. Muzeum Kiepskich znajduje się na Zamku Topacz, adres, Ślęza, ulica Templariuszy jeden. To jest pod Wrocławiem. Pani Joanna poinformowała mnie, że wywiesiła kartkę z adresem muzeum, poinformowała Pałys. Aktorka w poście zamieściła także kilka ujęć z planu świata według Kiepskich. Widać, że produkcja nadal zajmuje ważne miejsce w jej sercu.